Tomku, ja muszę wiedzieć, na co ty dzisiaj polujesz.
Ja już upolowałem.
Co upolowałeś?
Upolowałem sobie marynaresie.
To prawie jak Marysie.
No prawie.
No, skórka modna, prawda? W tym sezonie.
Skórka modna, taka, że taka troszkę za malutka w ogóle i czekoladowy brąz, czyli to, co się dzieje.
Ale w tym kubełku to masz naprawdę sporo rzeczy. Co tam jeszcze masz? T-shirty?
Jeszcze mam płaszczyk, ale tutaj wiesz, dla mnie i całej rodziny mojej.
Słuchaj, ja jestem ciekawa, jak w ogóle odbierasz ten sklep. Podoba ci się w ogóle koncepcja tego, że masz mnóstwo wieszaków z różnymi ciuchami i trzeba szukać.
Wiesz co, ja znam TK Maxxy i znam je ze Stanów, znam je z Londynu. Zaglądałem tam czasami, natomiast z niechęcią, bo ja nie lubię takich sklepów, ale to jest rzecz gustu. Natomiast uważam, że jeżeli ktoś ma czas <clears throat> i ochotę spędzić w takim sklepie dużo czasu, można się bardzo modnie ubrać, świetnie ubrać za niewielkie pieniądze. Można kupić, oczywiście, że jest tutaj jakby bardzo różny towar, dlatego trzeba szukać, ale można naprawdę fajne rzeczy znaleźć.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Pierwsza taka rzecz w twojej szafie z tych kolekcji jesienno-zimowych, z trendów jesienno-zimowych, którą w tym roku zakupiłeś.
W tym roku z jesienno-zimowych trendów to kupiłem to była chyba torba, tak.
Jaka? Zdradź nam.
Torba w kolorze tofi.
Czyli brązy wracają do łask.
Zwłaszcza tofi właśnie. Krówka, tofi, ciepłe brązy. Cześć, pozdrawiam Super VIP, będę waszym gościem. Tomek Jacyków.